Cześć, witam Was w kolejnej recenzji. Tym razem przeczytałem książkę Cyber kontra Real, czyli wywiad z profesorem Zybertowiczem przeprowadzony przez Jaremę Piekutowskiego. Zapraszam. O, jesteście tutaj. A, szybka przerwa i zaraz sobie wrócicie do wideo. To wideo jest sponsorowane głównie przeze mnie i, i przez moją pracę etatową, czyli zasadniczo chodzi tu o programowanie. Jestem programistą sklepów i stron internetowych z doświadczeniem od dwa tysiące szesnastego roku, więc zasadniczo jestem w stanie zrobić wszystko, <laughs> jeśli chodzi o strony i sklepy oczywiście. No i, no i adres mojej strony, na której możecie się ze mną skontaktować, jeśli chcielibyście mieć jakąś stronę lub sklep w promocyjnej cenie, bo wystarczy, że podacie gdzieś tam w temacie wiadomości skrajnieskonczony, czy w inny sposób to zasygnalizujecie, to ten adres pojawi się gdzieś tutaj na tym, na, w tym segmencie wideo. Adres to codeme kropka e u. A jeśli potrzebowalibyście czegoś dużo większego, co stworzyliby dla Was profesjonaliści w Reakcie, w Gatsbym, w Next kropka J S-ie, to również takich ludzi znam i <laughs> gorąco zachęcam do kontaktu ze mną. Myślę, że będę w stanie przekazać informacje o Was. No i to wszystko. Dzięki i zapraszam do oglądania dalej. Zacznijmy od tego, o czym ten wywiad jest. No więc zasadniczo opowiada on o, o tym, jak cyber, jak świat, jak świat internetowy głęboko wszedł w świat rzeczywisty i jak my jako ludzkość, a także pojedyncze jednostki nie jesteśmy na to zupełnie przygotowani. No i nie ukrywam, że sama ta tematyka i masa tutaj jakichś różnych odniesień innych książkowych, bo wiadomo, że profesor Zybertowicz będzie polecał różne lektury w trakcie, zachęciła mnie do przeczytania tej książki. A z tym, że cała, cała, cała książka jest podzielona na parę tematów. Większość ma tutaj przedrostek techno, i to jest tam technorewolucja, technopraca, technoczłowiek, technopolaryzacja, technopaństwo, technoświat, technobezpieczeństwo, technowojna, technonadzieja i w końcu real kontra cyber. I, no i z samych tytułów można wnosić, jakie tutaj elementy są, są poruszane w danym rozdziale. Niestety, jeśli chodzi o cytaty, to widzę, że nie pozaznaczałem za dużo, co niestety co jest no, słabą sprawą, ponieważ wydaje mi się, że było tutaj dużo interesujących fragmentów, no ale ewentualnie będę musiał tą książkę przeczytać jeszcze raz. No i jeśli chodzi o moją ocenę, no to myślę, że bardzo, bardzo polecam książkę i spokojnie mógłbym dać jej dziewięć na dziesięć. Z tym, że myślę, że finalnie moja ocena spadnie do osiem na dziesięć, gdyż bardzo duży element, bardzo duża część książki, nie pamiętam, czy były to rozdziały od technopaństwa aż do technonadziei, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć rozdziałów. Czy wszystkie one przypadkiem nie skupiały się na bieżączce takiej politycznej, bo wiadomo, że tam profesor jest doradcą, albo był, nie pamiętam, doradcą prezydenta Andrzeja Dudy, więc tutaj nagle od czasu do czasu, właściwie nie od czasu do czasu, tylko w tym dużym segmencie w środku książki nagle były jakieś tam przekomarzanki dotyczące bieżącej polityki i to było takie słabe, dość nudne i bardzo odstające poziomem od pozostałych części książki, więc zasadniczo pewnie podejrzewam, że tak około czterdzieści procent na początku książki, a potem piętnaście chyba procent na końcu jest bardzo interesujące. No a te rozdziały dotyczące stricte obecnej sytuacji politycznej to można sobie spokojnie darować. No podobnie też koncepcja wielkiego spowolnienia, czyli że państwo będzie w stanie jakoś odgórnie wymusić czy to zmniejszenie ilości godzin, które dzieci będą mogły spędzać w internecie, czy tam jakieś tam blokady internetu do, do tam, nie wiem, dwunastego czy trzynastego roku życia, to na ten moment wydaje mi się, że są to jakieś takie pobożne życzenia, no i że ta cała koncepcja jest jakaś no taka przedstawiona z punktu widzenia siedemdziesięcioletniego profesora, bo chyba pan Zybertowicz mniej więcej jest w takim wieku. No więc to było troszkę takie odklejone, ale z drugiej strony było tutaj dużo fajnych fragmentów, między innymi z tej książki. Znalazłem polecenie, żeby poczytać tą historię Mindfuck o Cambridge Analytice, więc ogólnie rzecz biorąc dużo fajnych polecajek w środku książki, wywiad też robiony w formule takiej kontry między tutaj tym zadającym pytania, chyba z klubu Jagiellońskiego facecie, a profesorem. I to wszystko, więc osiem na dziesięć, tak. To wszystko. Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Do zobaczenia, mam nadzieję, za tydzień. I, i to wszystko. Cześć.
Good morning, evening. Thank you for watching this video and listening to the review of the interview with Professor Andrzej Zybertowicz entitled Cyber versus Reality. Civilization in a Techno-Trap. As you can see, I am what the authors of this book fear, that is a machine intertwined with a man. As you can observe, for half a year, the development of A I is taking place at a dizzying pace. It is important not to fall out of the trolley too quickly. The professor has some interesting remarks such as, and he quotes, "Current technologies are active, constantly demanding our attention. In the past, the environment of our existence surrounded us, today it surrounds us." Or also, when girls or boys at school show off their clothes or shoes, they are competing for consumer dignity. It's an old scheme. With money they often don't have, people buy things they don't need to impress people they don't value. However, I prefer the old chess player Garry Kasparov, who said, "It's hard to talk about artificial intelligence for more than a few minutes and not touch on issues where technology, biology, psychology, and philosophy intersect." You can probably add theology and physics for good measure, and maybe also economics and politics, since artificial intelligence and automation have become a key element of business models, and their consequences are equally important for voters. Nothing, unless powerful regulations, will stop this speeding train. See you next year, a lot can change. See you next week. Bye.